Czy kiedykolwiek czułeś, że istnieje coś więcej poza tym, co widzimy? Że możesz uzdrawiać nie tylko ciało, ale i duszę? Reiki to klucz do tej głębokiej mądrości i dziś zabiorę Cię w podróż przez kolejne poziomy inicjacji. Od pierwszego kontaktu z energią aż po mistrzowskie nauczanie. Każdy etap otwiera przed Tobą nowe możliwości, poszerza świadomość i zbliża do wewnętrznego spokoju. Gotowy na kolejny krok w swojej duchowej ewolucji? Zaczynajmy drugą część kursu Reiki. Jeżeli jeszcze nie widziałeś pierwszej części, zapraszamy Cię na nasz kanał Świadomi Czarodzieje. Punkt czwarty. Poziomy inicjacji w Reiki, ścieżka mistrza. Reiki to nie tylko technika uzdrawiania, ale również ścieżka duchowego rozwoju. Aby w pełni korzystać z jej potencjału, przechodzimy przez kolejne poziomy inicjacji. Każdy z nich otwiera nas na coraz głębsze połączenie z energią, rozwija nasze umiejętności i pogłębia intuicję. Poziom pierwszy. Otworzenie na energię Reiki. Pierwszy poziom Reiki nazywany jest Shoden, czyli początkowe nauczanie. Jest to moment, w którym nasz kanał energetyczny zostaje oczyszczony i dostrojony do częstotliwości Reiki. Od tej chwili możemy przekazywać energię sobie i innym poprzez nakładanie dłoni. Jak osiągnąć poziom pierwszy? Uczymy się podstawowych technik pracy z czakrami oraz pozycji rąk. To pierwszy krok do samouzdrawiania i odczuwania subtelnych energii. Ćwiczenie. Każdego dnia połóż dłonie na swoim ciele i pozwól Reiki swobodnie płynąć. Obserwuj ciepło, mrowienie lub inne subtelne doznania. Poziom drugi. Praca z symbolami i uzdrawianie na odległość. Drugi poziom, zwany Okuden, oznacza głębsze nauczanie. Na tym etapie otrzymujemy trzy potężne symbole Reiki. Cho Kurei, Sei He Ki i Honsha Ze Shonen, które wzmacniają przepływ energii, harmonizują emocje i umożliwiają uzdrawianie na odległość. Jak osiągnąć poziom drugi? Po zdobyciu doświadczenia na poziomie pierwszym możemy przystąpić do kolejnej inicjacji. Uczymy się pracy z symbolami oraz intencjonalnego przesyłania energii. To poziom głębszego zrozumienia i poszerzania swoich umiejętności. Ćwiczenie. Wybierz jedną osobę, której chcesz wysłać Reiki na odległość. Zwizualizuj ją otoczoną światłem. Narysuj symbol Honsha Ze Shonen i pozwól energii popłynąć. Poziom trzeci. Mistrzowskie połączenie z Reiki. Trzeci poziom to Shinpiden, Tak zwane tajemne nauczanie. To etap, w którym otrzymujemy symbol mistrzowski Dai Komyo, zwiększający naszą moc uzdrawiania i łączący nas głębiej z duchowym aspektem Reiki. Jak osiągnąć poziom 3? To etap dla osób, które pragną nie tylko pracować z Reiki, ale także rozwijać swoje duchowe zdolności. Poznajemy zaawansowane techniki pracy z energią i świadomością. Reiki staje się częścią naszego życia na głębokim poziomie. Ćwiczenie. Codziennie rano rysuj symbol mistrzowski Dai Komyo w powietrzu przed sobą i afirmuj. Otwieram się na najwyższą mądrość i uzdrowienie. Poziom czwarty. Mistrz, nauczyciel Reiki. Ostatni poziom, Gokui Kaiden, to droga tych, którzy chcą nie tylko uzdrawiać, ale także inicjować innych w Reiki. To poziom pełnego połączenia z energią i odpowiedzialności za jej przekazywanie. Jak osiągnąć poziom czwarty? Wymaga długiej praktyki i głębokiego zaangażowania. To moment, w którym uczymy się prowadzenia inicjacji i przekazywania wiedzy innym. Wchodzimy w rolę nauczyciela, który inspiruje i prowadzi innych na ścieżce Reiki. Ćwiczenie. Każdego dnia pracuj nad własną praktyką, nie tylko Reiki, ale także rozwojem duchowym, pracą z intencją i uważnością. Każdy poziom Reiki to krok na drodze do głębszego poznania siebie i świata energii. Nie musisz się spieszyć. Reiki to proces, a każda inicjacja otwiera przed tobą nowe możliwości. Czujesz, że to ścieżka dla ciebie? Podążaj nią z otwartym sercem. Punkt piąty. Jak pracować z energią Reiki? Praca z energią Reiki to nie tylko uzdrawianie, to także sposób na głębsze połączenie z samym sobą i światem wokół nas. Reiki jest zawsze dostępne, gotowe do przepływu przez nasze dłonie, wystarczy otworzyć się na tę niezwykłą energię. Jak rozpocząć pracę z Reiki? Przede wszystkim ważna jest intencja. Energia Reiki działa najlepiej, gdy podchodzimy do niej z otwartym sercem i czystymi intencjami. Możemy jej używać do uzdrawiania fizycznego, emocjonalnego i duchowego, a także do harmonizacji otoczenia. Podstawowe techniki pracy z Reiki. Pozycję dłoni. Reiki można przekazywać poprzez dłonie, umieszczając je na różnych częściach ciała. Połóż dłonie na głowie, aby uspokoić myśli i poprawić koncentrację. Przyłóż dłonie do serca, by wzmocnić uczucie miłości i harmonii. Umieść dłonie na brzuchu, by zrównoważyć energię w ciele i wspierać trawienie.
Medytacja z Reiki. Zamknij oczy, wejdź w stan relaksu i poczuj przepływ energii. Możesz wizualizować złote światło przepływające przez twoje ciało. Reiki na przedmioty i przestrzeń. Możesz energetyzować wodę, jedzenie, kryształy czy nawet pomieszczenia, aby wypełnić je harmonijną energią. Ćwiczenie. Przepływ energii Reiki. Usiądź wygodnie, weź kilka głębokich oddechów. Złóż dłonie w pozycji modlitwy, gasho, i poproś o przepływ energii Reiki. Powoli rozchylaj dłonie i poczuj ciepło lub delikatne pulsowanie między nimi. Skieruj dłonie na siebie lub inną osobę i pozwól energii swobodnie płynąć. Jak czuć energię Reiki? Niektórzy odczuwają Reiki jako ciepło, inni jako mrowienie, a jeszcze inni widzą ją jako światło w swojej wyobraźni. Każdy doświadcza jej inaczej, ale niezależnie od formy energia zawsze działa. Jak często praktykować Reiki? Im częściej pracujesz z Reiki, tym silniejszy jest twój przepływ energii. Możesz robić krótkie sesje każdego dnia, na przykład rano, aby naładować się energią i wieczorem, by się wyciszyć. Punkt szósty. Symbole Reiki i ich zastosowanie. Symbole Reiki to klucze otwierające drzwi do głębszego przepływu energii. Są one starożytnymi znakami, które pomagają wzmocnić intencje, kierować energię i pracować na różnych poziomach uzdrawiania. Każdy z tych symboli ma swoją unikalną wibrację i zastosowanie, a ich użycie potęguje moc Reiki. Ho Kurei. Wzmacniacz energii. Ko Kurei to symbol mocy, który działa jak przełącznik wzmacniający przepływ energii. Można go stosować na początku i końcu sesji Reiki, aby skupić energię oraz ochronić siebie lub innych. Ćwiczenie. Narysuj symbol Chokurei w powietrzu przed sobą i poczuj, jak energia wokół ciebie się zagęszcza. Możesz go także umieścić na wodzie, jedzeniu czy przedmiotach, aby naładować je pozytywną energią. Seiheki. Harmonia emocji. Ten symbol działa na poziomie emocjonalnym i mentalnym, wspierając uzdrawianie traumy, redukcję stresu i poprawę relacji. Pomaga w balansowaniu energii serca i umysłu. Ćwiczenie. Połóż dłonie na sercu i wyobraź sobie, jak Seiheki otula cię delikatnym światłem, usuwając napięcia i przynosząc spokój. Możesz go także stosować do medytacji oraz oczyszczania przestrzeni. Honsha Zeshonen. Uzdrawianie na odległość to symbol, który przekracza granice czasu i przestrzeni, pozwalając na przesyłanie energii na odległość. Jest stosowany do pracy z przeszłością, teraźniejszością i przyszłością.
Ćwiczenie. Wyobraź sobie osobę, której chcesz przesłać energię. Narysuj symbol Honsha Zeshonen i wizualizuj, jak energia Reiki płynie do tej osoby, przynosząc jej uzdrowienie i harmonię. Daikomyo. Symbol mistrza. Daikomyo jest symbolem duchowego oświecenia i głębokiego uzdrawiania. Pracuje na najwyższym poziomie energetycznym, wspierając rozwój duchowy i transformację. Ćwiczenie. Zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów i wizualizuj jasne, złote światło przenikające twoje ciało. Powtarzaj w myślach nazwę symbolu, aby wzmocnić połączenie z jego energią. Jak używać symboli Reiki na co dzień? Rysowanie symboli w powietrzu przed sobą lub nad miejscem, które chcesz uzdrowić. Wizualizacja symboli. Podczas medytacji, umieszczanie ich na wodzie, jedzeniu lub przedmiotach. Ochrona energetyczna poprzez nakreślenie symboli na drzwiach i oknach. Symbole Reiki to potężne narzędzia, ale ich prawdziwa moc ujawnia się dopiero, gdy połączysz je z czystą intencją i praktyką. Każdy symbol jest jak klucz, który otwiera różne drzwi w podróży uzdrawiania i samorozwoju. Reiki to nie tylko wiedza, to doświadczenie. Im częściej praktykujesz, tym głębiej łączysz się z energią i intuicją. Pamiętaj, że każdy poziom inicjacji to nie cel, a kolejny krok w twojej duchowej podróży. Dlatego każdego dnia znajdź chwilę na pracę z energią, połóż dłonie na sobie lub innych, rysuj symbole, medytuj. Twoja praktyka to klucz do prawdziwej transformacji. Jeśli chcesz zgłębić kolejne tajemnice Reiki, już za tydzień spotkamy się ponownie, by odkryć, jak świadomie pracować z tą energią i wzmocnić jej przepływ. Nie przegap kolejnej lekcji. Subskrybuj, zostaw like, włącz dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Świadomi Czarodzieje. Twój krok do świadomego życia.